Witam wszystkich serdecznie na kanale AgaCrossStitch. Ja mam na imię Agnieszka, a przede mną jest haft, który był moim wyzwaniem rocznym na rok 2025. Jak widać, jest już skończony. Według mnie prezentuje się bardzo ładnie. Było tutaj bardzo dużo backstitcha. Co do statystyk, mam uszykowaną karteczkę i Wam troszkę ich przytoczę. Jest to haft z firmy chyba Joy Sunday, tak mi się wydaje. I był to cały zestaw Canva 14CT, biała, pusta, bez nadruku, nitki i igły. No i wzór graficzny, kolorowy na kartkach. Miałam ten wzór na sagę i wychodziło 24 917,5 krzyżyka, a raczej ściegu. Ja sobie to przeliczyłam na 52 tygodnie i wyszło około 480 ściegów tygodniowo. I tak też robiłam 14 CT, dwie nitki. Każdy tydzień był zaliczony, nic się nie spóźniłam, nic nie wyprzedziłam. 37 kolorów. I tutaj mam organizery, na których są pozostałości nitek. Trochę ich jest, ale no niektórych kolorów zostało sporo, innych mniej. Na pewno na drugi odszyw by nie wystarczyło, ale z tych nitek można jeszcze naprawdę skorzystać, bo niektóre kolory są bardzo ładne. Te czerwienie, róże. Można fajnie też podpatrzeć z tego schematu połączenia zieleni na przykład. Moją zmianą w tym wzorze jest to, że tutaj w tej rameczce jest napis. I ja go zamieniłam, zostawiłam go na samisieńki koniec i sobie wpisałam imię oraz rok.
Na ten rok również bawię się w wyzwanie roczne i są to kury w makach. One wyglądają w ten sposób. Jak widać, już mam zrobione coś na kogucie, dlatego że już 2 tygodnie robiłam. Pomimo że te wzory są na osobnych tak jakby plikach, ja je połączyłam w jedno i policzyłam krzyżyki oraz ściegi wszystkie jako jedność. I wyszywam to na flobie, materiał floba. Zaraz, o, chwila, moment, o tak. Na naturalnym kolorze, na flobie. Ja już tutaj wyszyłam 2 tygodnie. Troszeczkę tego kogucika. Tutaj widać te żółcie. Tak. Z tej strony będzie kogut, z tej strony będzie kurka. I jak zliczyłam te krzyżyki, to wyszło mi 17 327 ściegów. Po przeliczeniu na 52 tygodnie to jest około około 333 ściegi tygodniowo. Tutaj mam akurat 666 krzyżyków, tak wyszło. Policzyłam, że jest około 44 kolorów czystych, plus jeszcze do tego są blendy. Jest to floba. Pierwszy raz cokolwiek na niej robię w kolorze naturalnym. Jest to małe CT, dlatego ja tutaj wyszywam co dwie krateczki. Uważam, że wychodzi bardzo ładnie i jestem ciekawa, jak będzie się prezentował efekt końcowy, bo bardzo bym chciała już to mieć. <laughs> Także ja jestem bardzo zadowolona na razie. Musiałam się troszkę przyzwyczaić, tak samo jak na przykład do Murano, tak? Czyli że co drugą krateczkę. Tutaj ten ścieg jest raczej równy. Nie ma większych problemów, no ale jednak jest to kolor naturalny i niektóre niteczki są ciemniejsze, inne są jaśniejsze, takie kropeczki też są, ale myślę, że nie sprawi mi to większego problemu. Kolory wybijają się bardzo ładnie Więc to jest moje wyzwanie roczne. W tym roku będą kury w makach. To nie wszystko, co chciałam Wam pokazać, ponieważ już zaczęłam wykańczać pracę z poprzedniego roku. Mamy tutaj takiego kotka, którego kiedyś zaczęłam na kanwie z zestawu. Jest to 14CT, jeżeli się nie mylę. I gdzieś się tu pomyliłam. Próbowałam to pruć, ale musiałabym całkowicie zniszczyć tą nitkę. Niestety nie jestem w stanie jej wypruć krzyżyk po krzyżyku. I postanowiłam wziąć inną tkaninę i po prostu tego kotka zrobić. Więc tu sobie to wypruję, a raczej zniszczę to całkiem i sobie tkaninkę zostawię na coś innego. Kotek jest taki prosty. Jest to jakaś firma, coś takiego, nie wiem. Ja ten schemat dostałam za zamówienie w Coricamo jako gratis i postanowiłam go wyszyć. I tak oto, proszę Państwa, prezentuje się mój kotek. Wyszywałam go na jakimś materiale. Ja nigdy nie pamiętam, czy to jest Linda, czy Lugana. Dla mnie te nazwy są za bardzo podobne, a tym bardziej, że nie mam jeszcze zbyt dużego doświadczenia w tych tkaninach, więc nie wiem, co to jest. Ale to jest dokładnie ta sama tkanina, na której robiłam Hardangera. Więc tu sobie kawałeczek wykorzystałam. I przyznam się, nie spodziewałam się, że ten kotek wyjdzie taki spory. Wyszywałam co drugą niteczkę i wyszło bardzo ładnie. Krzyżyki bardzo ładnie się układały, ale backstitch był problematyczny, dlatego że przechodził przez połówki kratki. Kiedy się zorientowałam, że ten backstitch jest właśnie taki, odetchnęłam z ulgą, że wybrałam tkaninkę, w której haftuję co drugą niteczkę. Bo na Aidzie byłby to problem, żeby się tak wbijać. Oczywiście jest to wykonalne, owszem, co nie zmienia faktu, że byłoby to problematyczne.
Żeby ten haft wyglądał dobrze, trzeba będzie go bardzo mocno naciągnąć. Dlatego, że wyszywałam na tamborku sprężynowym i w momencie, kiedy robiłam backstitch, na przykład tymi wąsami, on jest dość długi i nie jestem w stanie go tak jakby przyszpilić w połowie, no to on jest taki właśnie odstający, tak? Zaraz pokażę. O, widzicie? Jest taki, o, taki płynny. Ale jak jest dobrze naciągnięta tkanina, to wtedy on wygląda bardzo ładnie. Tak samo tu na torcie. Więc żeby to ładnie wyglądało, trzeba byłoby to naciągnąć. Jest to do zrobienia, ale na razie się tym zajmować nie będę. Tkaniny mi jeszcze zostało, więc podejrzewam, że coś jeszcze na niej wyszyję. Na razie nie odcinam tego kota. Niech sobie będzie na takim większym kawałku. Proszę, o, na takim dużym kawałku niech sobie będzie na razie. A jak będę chciała go wykorzystać, to wtedy go sobie odetnę i na maszynie obrobię brzegi. Teraz tego nie robię. Więc tu mamy kota, czyli już mam jedną pracę mniej z poprzedniego roku. I mam jeszcze kolejną pracę mniej z poprzedniego roku. Skończyłam jeszcze liska, którego dostałam w kalendarzu adwentowym. Już jest podklejony filcem. I powiem, że jest bardzo ładny. Bardzo mi się on podoba, jak już jest wykończony. Te kolory też są takie, no widać, tak, że tu ma ogonek, tu ma łapki. No, bardzo fajny. Trochę się obawiałam tych francuskich supełków na akrylu, ale nie było z tym problemu. Wyszły bardzo ładnie. Dużo backstitcha czarną nitką, ale bez niego to był taki nijaki. No i super. Ja jestem zadowolona. Tutaj ma fajną podstawkę i sobie może stać. Podoba mi się to, że on nie jest taki typowo świąteczny, tylko jest zimowy. To znaczy, że może sobie stać naprawdę długo, bo zima to zima. W sumie nawet w ciągu roku może stać, to nie przeszkadza. Gorzej jakby to, znaczy gorzej, no. Inaczej to wygląda, jeżeli są na przykład jakieś bombki, no to raczej to chowamy na okres letni, wiosenny. Ale taki lisek może sobie stać cały rok.
Jest bardzo ładny. Próbuję wykańczać jeszcze jedną pracę z poprzedniego roku, ale musimy się przenieść na Krosno. Powróciłam do tego projektu. W sumie sama nie wiem dlaczego, ale postanowiłam go kontynuować i dużo mi przybyło. Jest to zestaw, który dostałam na urodziny od mojej teściowej. Jest to kanwa drukowana 11 CT z takim prześlicznym kotkiem, który patrzy na ptaszka. I w tym momencie mam tyle. No niestety widać bardzo dużą rozbieżność, jeżeli chodzi o wzór, a to jak się prezentuje. Tutaj już tu widzimy ucho. Tu powinny być te włoski. No niestety ich tu nie ma. Wydaje mi się, że jak skończę ten projekt, a nie wiem dlaczego, cały czas uważam, że będę go kontynuować, to chyba dorobię właśnie takie białe, może backstitchem. Coś będę musiała wymyśleć, bo tak jak jest teraz, no niestety nie wygląda to za dobrze. Oka jeszcze nie mam, ale już widać, że no będzie bardzo takie ubogie to oko. Zobaczymy. Trochę to przykre, ponieważ sam wzorek jest naprawdę bardzo ładny, ale przerobienie, no niestety. Sama nie mogę siebie zrozumieć, dlaczego akurat wybrałam ten projekt. Ale na pewno idzie on bardzo szybko właśnie w momencie, kiedy mam go na ramię. Na początku wyszywałam go w ręku na dwa wkłucia i uważałam, że idzie mi szybko. Ale później zaczęła się większa rozsypanka kolorów albo pojedyncze krzyżyki i już było trochę trudniej. Dodatkowo trzymanie i wyszywanie haftu w ręce w momencie, kiedy jesteśmy tu na środku, jest problematyczne, bo nadmiar materiału przeszkadza w tym, żeby po prostu to wygodnie trzymać i dobrze manewrować. Jeżeli są wielkie tereny, na przykład tak jak tutaj dwójka, w dwa wkłucia bardzo fajnie idzie, tak? Bo cały czas idziemy w tą samą stronę, ale w momencie, kiedy jest taka przeplatanka kolorów, na dwa wkłucia jest moim zdaniem ciężej.
Więc ja sobie kontynuuję tego kota. Mogę Wam tutaj troszkę przesunę krosno i tu wstawię zdjęcie, jak to wyglądało wcześniej. Niestety, ale nie zrobiłam sobie zdjęcia w momencie, kiedy zaczynałam, tylko dopiero kiedy już naciągnęłam na ramę. A dość sporo zrobiłam w rękach. Ale to już widać duży postęp. No i będę to nadal kontynuować. Tu na dole haftu, czyli tu też tutaj trochę zrobiłam, ale jest zawinięte i tego po prostu nie widać. Także jest postęp. To jest start tego roku i jest to rodzinka szopów, którzy idą w stronę domku. Jest to mały hafcik, bo ma 100 na 100 krzyżyków, jeszcze dodatkowo nie ma pełnego zaszywu. I robię go na kanwie 18 CT Splash w zielone kropeczki, którą dostałam w kalendarzu adwentowym. Jest to projekt, który robię na zabawę w samplerowni. Wyszywam dwiema niteczkami. Jest dość grubo, ale uważam, że jedną niteczką byłoby zbyt drobno. Dodatkowo w tym projekcie są blendy i nie mogłabym robić tego w sposób jedną niteczką dół krzyżyka, a drugą górę, dlatego że blendy również występują w półkrzyżykach, które są w tym wzorze. Chociaż uważam, że na 18 CT i tak powinno się wyszywać dwiema nitkami, żeby krycie było ładne. Tutaj będzie jeszcze backstitch. Zaraz może pokażę, jak ten wzór ma wyglądać. To ma być coś takiego. Ja tutaj troszkę zmienię ten dół, czego się troszkę obawiam. Mianowicie będę chciała usunąć te dwa szopy i zostawić tylko tego, bo ja mam dwójkę dzieci, więc tu jest jedno, tu jest drugie, a te dwa, no niestety będę musiała je jakoś przerobić na drzewo i trawkę. Tak jak widać, prawie wszystkie krzyżyki mam.
Bo najwięcej właśnie jest tu i tu. A tu mi została dróżka do zrobienia, no i drzewko. No ale tutaj trzeba będzie pokombinować, jak to zrobić. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię, bo przyznam się, że jest to dla mnie stresująca sytuacja. Nie jestem dobra w przerabianiu wzorów, ale będę improwizować. No chyba że znajdzie się jakaś dobra duszyczka i mi to po prostu zrobi, ale wątpię. Mam czas do marca, jeżeli dobrze kojarzę. Skończę to, bo mi dużo nie zostało. Ale nie wiem, jak sobie poradzę z tym małym fragmentem na dole. Mam ten wzór w formie PDF-u. Tutaj, jak widzicie, jest ta ich nazwa, tak, co to jest. Tutaj też macie jakieś namiary, jakieś coś tam. Ja się nie znam. Ale tak to będzie wyglądało. Bardzo ładnie. W ogóle z tym wzorem jest taka pewna historyjka, bo ja ten wzór widziałam już dawno, dawno temu na Allegro. Ja chciałam go sobie kupić, ale wtedy myślałam, że nie, no nie będę wydawała z 50 zł na jakiś wzór, coś tam, mam tych gazet pełno. To ja sobie po prostu wykorzystam wzory z gazet. Ale jak pojawił się post na grupie Samplerownia o tym, żeby mi zrobić haft z intencją, to mi do głowy od razu przyszedł ten haft, ten wzór. No to zaczęłam go szukać. Na Allegro nie było. Przeszukałam tak te rzeczy, które przeważnie przeglądam. Poszłam na wszystkie grupy na Facebooku, do których należę i zaczęłam przeglądać albumy. Zaczęłam wpisywać w czata GPT nawet a propos tego wzoru. I wiecie co? Nie znalazło mi tego wzoru. Ja go po prostu chciałam kupić. Na Etsy przeszukałam, nie ma. Może nie potrafię szukać. Może trzeba jakieś typowo słowa kluczowe. Nie wiem. Na szczęście osoby z grupy Dobre Duszyczki mnie poratowały tym wzorem i po prostu zaczęłam go haftować.
Ja jestem zadowolona z tego, jak to wychodzi, bo z oddali, może nie w tym kadrze, ale jak się tak oddali ten haft od siebie, nie wiem, czy tak się da, nie, to te szopy wyglądają naprawdę tak puchato, tak mięciutko. Że ja jestem zadowolona z tego, że mam ten wzór, że mogę go haftować. Jeszcze tylko ten backstitch. No i to nieszczęsne przerobienie, usunięcie tych dwóch szopków. Jak ja sobie z tym poradzę, nie wiem. Na pewno tam będzie trawa i kawałek drzewka, tak? Tutaj. Tu kawałek drzewka jakoś i trawka. Chyba powinnam sobie z tym poradzić. No i cóż. Wydaje mi się, że to wszystko, co chciałam pokazać w tym filmie, bo nic więcej nie robiłam, nic nie haftowałam dodatkowo. Nic nie zaczęłam, chociaż bardzo bym chciała zacząć kolejną rzecz, ale jeszcze nie. Chciałabym zacząć ten pociąg, ja Wam go pokażę. Ja mówię o tym pociągu. Bardzo mi się podoba, ale nie mogę go zacząć, bo mam bardzo dużo haftów z poprzedniego roku i jeszcze z poprzedniego, i jeszcze z poprzedniego, więc no, było ich 8. Wykończyłam 2, to mam jeszcze 6. To jest bardzo dużo. I cóż ja tu zrobię? No, <laughs> poczekam. Tu by się przydało jeszcze jakieś zwierzątko, też tak myślicie? Tak tu pusto trochę, nie? Ja wiem, że to jest typowo obraz z tym pociągiem, ale i tak uważam, że tu jakieś zwierzątko by się przydało. Jakaś rybka może, jakieś coś. Ale ja nie jestem dobra w takie rzeczy, więc ja sobie sama tutaj tego nie wstawię, nie zmienię. Co do tego wzoru, to powiem jeszcze, że ja go kupiłam w formie zestawu.
I nie miałam do tego wzoru elektronicznego. Zainstalowałam tą Fantastitch. Zrobiłam tak, jak kazali, czyli napisałam na tych multibobinkach mój e-mail. Wysłałam im zdjęcie i po trzech, chyba 3-4 dni dostałam wzór na Fantastitch. Fajne jest też to, że zalogowałam się na drugim telefonie na Fantastitch i ten wzór tam był. Tak jakby w mojej bibliotece. Bardzo mi się to spodobało, że ja nie muszę tego przerzucać na jakieś inne dyski, na chmury i inne tego typu rzeczy, tylko po prostu loguję się, mam to w swojej bibliotece, tak jakby jedyne co, to muszę po prostu pobrać ten wzór znowu na inne urządzenie. Ale to się pobiera szybciutko i mam. Więc super. Jeszcze nie pracowałam z tą aplikacją, ale jak będę zaczynać ten wzór, to na pewno to nagram. Się nagadałam. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Pa!